Cześć, z tej strony ponownie Maxi Wędkuje. Dzisiaj wybieramy się na zbiornik C32 Lisów. Jest zarąbista pogoda, aura sprzyja, no bo 2 dni temu niestety było okropnie, ale dzisiaj dostaliśmy niezłego kopa przez to słońce i miejmy nadzieję, że ryby tak samo będą nastawione pozytywnie jak i my. Tak więc uderzamy na ten zbiorniczek, jest on nieduży, na rzece Liswarcie, tak więc mam nadzieję, że jak nie na zbiorniku, to na tej rzece uda nam się przechytrzyć jakąś dorodną sztukę, tak więc widzimy się nad wodą. Zajechaliśmy na miejsce, no tu pokażę Wam wypływającą rzekę ze zbiornika, to jest rzeka Liswarta. No może jest to mała rzeczka, ale w niektórych jej odcinkach trafiają się naprawdę fajne rybki, jak okonie, nawet klenie czy też jazie. No ostatnimi czasy no niestety była zanieczyszczona. No, ktoś mądry po prostu <laughs> wypuszczał fekalia do oczyszczalni w herbach tutaj do wody. No i troszeczkę tą rzekę naruszył, ale powoli te ryby no, zaczynają tu wracać. Tak więc może, no mam nadzieję, że ta rzeka się odrodzi, bo naprawdę było fajne łapanie dawniej okoników tutaj, małych tych kleników, jazików, też na przepływaneczkę fajnie się łowiło. Tak więc miejmy nadzieję, że wróci rzeka do swojego starego stanu i będzie dalej można się cieszyć rybkami na tej rzeczce. Tutaj po drugiej stronie mamy zbiornik, jest to nieduży zbiornik, ale też ma swój urok. Jest to kolejna taka zaporówka, jak widać. Dużo szczupaka, lina było, no nie wiem jak teraz, dawno tu nie byłem, ale przyjechaliśmy dzisiaj w poszukiwaniu okonia. Tak więc zobaczymy, co to będzie. Tak jak mówię, no pogoda jest dzisiaj piękna, jak widać, czyściutkie niebo, słonecznie. Jesteśmy pełni energii i liczymy na to też, że te rybki dostały też niezłego powera dzięki temu słońcu. Przeszliśmy większą część zbiornika, na razie wstępnie nic się nie dzieje, nawet nie mieliśmy pobicia, no ale nie poddajemy się, aura sprzyja, jest super słoneczko, które nas rozpieszcza. W końcu czuć prawdziwą wiosnę, tak więc można więcej czasu spędzić nad tą wodą. No teraz będziemy kierować się w kierunku rzeczki. Tutaj mamy na swojej drodze jeszcze małą wysepkę, którą będziemy obławiać. Może wokół niej będą stały te rybki. Tam już niedaleko za rogiem jest rzeczka. Będziemy próbować na okolicach tej rzeczki, też na niej samej. Może rybki będą na rzeczce, tak więc kawałek też przejdziemy. No i tak jak mówię, no trzeba próbować, jeszcze raz próbować. Jest wczesna wiosna. Te ryby jeszcze są ospałe niestety, ale miejmy nadzieję, że będą się rozkręcać i dzisiaj też to uczynią i będą po prostu brać. No jak mówię, no obławiamy małymi twisterkami, jak widać, wodę, żeby sprowokować te okonie do brania.
Tak więc kombinujemy z kolorkami, z metodami prowadzenia tej przynęty i może uda nam się w końcu wstrzelić coś, żeby te ryby sprowokować, wybrać jakąś odpowiednią metodę zwijania, prowadzenia tej przynęty i kolorystykę i wtedy będziemy, jak to się mówi, już w domu. Tak więc udajemy się dalej, będziemy obławiać i zobaczymy, co to będzie. Udaliśmy się w kierunku rzeczki, a tu taka mała niespodzianka. Po naszej prawej stronie okazała się mała bobrowa tama, <laughs> która zrobiła tutaj taki nieduży zbiorniczek. Przed chwilą odleciała stąd kaczka, mają tu też chyba prawdopodobnie swoje gniazda, bo mają tu ciszę i spokój. No ale kto by się spodziewał, że bobry nawet i na takim kawałeczku wody, po prostu jakiegoś tutaj ciurku, jak widać, który sobie płynie takim rowikiem po drugiej stronie zbiornika, będą w stanie skonstruować tamę. <laughs> No ale fajnie, zrobił sobie tą tamę. Tutaj zwierzęta będą miały na tym bagnisku swoje gniazda, takie kaczki, łabędzie. Tak więc zawsze jakiś taki plus do ekosystemu i fajnie to wygląda, taki podtopiony las, miłe coś dla oka, ładny widok. I ta bobrowa tama, no jak widać, solidna konstrukcja, woda tak sobie powoli tutaj po prostu wręcz stoi, a nie przepływa. Jest ta tama szczelna, bardzo mocna, obłożona kijami, bardzo poupychana. No wygląda to dosyć ciekawie. Nigdy nie miałem okazji właśnie takiego żeremia typowo bobrowego widzieć. Widzę to pierwszy raz i jest dla mnie to coś nowego. Tu kawałek dalej od tamy mamy opracowane drzewko przez bobry, no dokończone już później ludzką ręką przez piłę, bo podejrzewam się zerwało tutaj to drzewo i wywadziło i zostało ścięte. No <laughs> opędzlowały ładnie, tu widać jak powyżłobiane są te boki, tutaj ślady zębów pościerane. No naprawdę <laughs> muszę chyba Colgate Herbal jakiegoś używać, jak to w reklamie było, że mają tak piękne, zdrowe, twarde zęby, że aż takie drzewa mogą po prostu, jak widać, ten pień jest no dosyć sporej średnicy, a one mogą to po prostu ogryzać bez jakiegoś <laughs> większego bólu. Tak więc naprawdę szacunek dla tych zwierząt, że mają tak mocne zęby. Ukazała nam się rzeczka, no niestety z tej rzeczki zostało niewiele, strasznie wypłycona. Podejrzewam, że spowodowane jest to zeszłorocznym upałem, tym piekielnym latem, gdy były te upały, no zbiorniki wręcz wysychały po prostu w oczach. No i tu też ta rzeczka strasznie zarosła, bo ta woda też odparowała, ta trzcina mogła się posunąć dość daleko i został taki wąski strumyczek. No, jak pamiętam tą rzekę jeszcze no, sprzed 6 lat, jak tu jeździłem, to była naprawdę fajna, szeroka rzeczka. No jak widać, no tu koryto odtąd jak tu stoimy, było do drugiej strony, jak są drzewa. No a teraz niestety pozostało tylko taki pas na środku, no ale postaramy się przejść, mamy tam dalej most kolejowy i postaramy się obejść to z drugiej strony, że chociaż na tym jednym małym tutaj rozlewisku spróbować powędkować delikatnymi główeczkami, może coś nam uda się sprowokować.
Tutaj mamy naprawdę wielką tamę bobrową. No wielką, w sensie po całej szerokości rzeki zablokowaną, no jest jedno teraz tutaj z ciekawszych miejsc, które będzie można łowić, w którym się w ogóle da łowić. Będzie troszeczkę głębsza woda. No i spróbujemy właśnie obłowić to oczko, które jest przed tą tamą. Miejmy nadzieję, że zgrupują się tu jakieś chociaż okoniki. Cicho postaramy się podejść, aby nie spłoszyć tych ryb. Będziemy tu obławiać przez chwileczkę. Za chwilę sprawdzimy, jaka też jest tu głębokość. No ale podejrzewam, że maksymalnie może do pół metra, no jak widać też po wysokości tej tamy bobrowej. Nie jest ona za wysoka, ale no jest coś fajnego w sumie. No. Obłowiliśmy to oczko, daliśmy po około 20 rzutów, w głębokość jakaś 30-35 cm tego oczka. No, ryb drapieżnych tu nie ma, okoników, tych, których szukamy. Od czasu do czasu widać, że spławia się jakaś drobnica na wodzie. Nie wiem, co to jest, bo nie jestem w stanie tego zauważyć, tak więc nie powiem. No, ta tama, jak widać, z tej strony wygląda tak. Te żeremia są tu porobione po całej szerokości, jak już mówiłem. Gromadzi się tu ta woda, no i może też przez to, że ta woda nie miała takiego przepływu, rzeka zarosła jak widać, tak więc no ta tama też miała jakiś wpływ na to. No ale co, no pójdziemy jeszcze tam dalej, jak widać rzeczka się ciągnie, tam na most kolejowy wejdziemy, zobaczymy, jak wygląda za tym mostem i jak mówię, dalej, dalej, dalej będziemy próbować coś złowić. Widać, dotarliśmy pod most kolejowy, jest tu takie dosyć spore, czyste miejsce o większej głębokości, dużo lepsze niż tam wcześniej. Będziemy próbowali obławiać, może coś uda nam się tutaj akurat złowić. Na sam koniec trafiliśmy na takie troszeczkę szersze miejsce o głębokości ponad metra. Myśleliśmy, że spotkamy tutaj jakieś rybki, no ale niestety bez kontaktu. No ale nie łamiemy się tym. Cieszy nas to, że już taka ładna pogoda, jak już wcześniej wspominałem. No ta rzeczka też ma jakiś swój urok. Dawniej tutaj było dużo szczupaka, okonia, no ale z biegiem czasu, jak widać, no te rzeczki nasze małe i większe tracą gdzieś ten rybostan i no jest to przykre z tego względu, że dawniej na takich malutkich rzeczkach, nawet jak ta Liswarta, fajnie się łowiło, czy też płotki, okoniki, szczupaki, i to nie były też małe te szczupaki, bo trafiały się takie dosyć sporawe, złapały się tu miejsca takie 80, 70. Tak więc no była to dosyć rybna rzeka. Teraz no niestety jest rzeką troszeczkę zarośniętą, strasznie się zmniejszyła. No i ten rybostan też, jak widać po dzisiejszym filmie, nie jest jakiś konkretny. Ale tak jak mówię, nie łamie nas to, będziemy dalej jeździć, dalej próbować, tak więc do zobaczenia, do następnego.